Cześć! Migracja aplikacji pomiędzy wersjami Spring Boota może spowodować, że niektóre wpisy w pliku Application Properties są nieaktualne. W tym filmie przedstawię Ci narzędzie Spring Boot Properties Migrator, które wspomaga proces migracji plików Properties. Spring Boot Properties Migrator jest to oficjalne narzędzie dostarczone przez twórców Spring Boota. Przed sobą mam bardzo prostą aplikację napisaną z użyciem Spring Boota. W pierwszej kolejności otwieramy plik pom.xml i dodajemy następującą zależność: Spring Boot Properties Migrator. Moja aplikacja napisana jest w wersji Spring Boota 1.4.3 Release. Przed wersją Spring Boota 2.0 ścieżka kontekstu aplikacji ustawiana była w następujący sposób. W pliku Application Properties należało dodać wpis Server Context Path. Od wersji Spring Boot 2.0 parametr ten został zmieniony i należy go ustawić w następujący oto sposób: Server, Servlet, Context Path. Migrujemy teraz naszą aplikację na nowszą wersję Spring Boota. W tym celu przechodzimy do pliku pom.xml oraz zmieniamy wersję Spring Boota na przykład na 2, 2.4 Release. Od tego momentu wpis w Application Properties Server Context Path jest nieaktualny i nie ma już zastosowania. Po migracji aplikacji na nowszą wersję Spring Boota może okazać się, że w pliku Application Properties mamy całą masę nieaktualnych wpisów. Rozwiązaniem tego problemu jest dodana wcześniej zależność w pliku pom.xml, dokładnie tutaj Spring Boot Properties Migrator. Uruchamiamy aplikację. Po uruchomieniu aplikacji zauważyć możemy, że nieaktualny wpis Server Context Path został zastąpiony wpisem Server Servlet Context Path. Od tego momentu nasza aplikacja działa już prawidłowo. Wszystkie nieaktualne wpisy w pliku Application Properties zostały podmienione na aktualne wpisy, które są adekwatne do naszej wersji Spring Boota. Jeśli chcesz wiedzieć więcej, zapraszam Cię na mojego bloga javaleader.pl. Link do tego konkretnego artykułu znajdziesz pod filmem. Gorąco zachęcam Cię do zgłębiania wiedzy zawartej na blogu. Cześć i do zobaczenia w kolejnym nagraniu.